Witajcie ciekawscy. Niestety świat obiegła kolejna przykra wiadomość. Dziś żegnamy Kelly Preston. Była modelka i aktorka, życiowa wybranka Johna Travolty zmarła w wieku 57 lat. Wystąpiła w ponad 60 produkcjach filmowych i telewizyjnych, m.in. w Jerry Maguire, gdzie grała byłą narzeczoną Toma Cruise'a, a ostatnio w filmie Gotti, w którym zagrała u boku swego męża. Jak rozpoczęła karierę? Jak poznała Johna Travoltę? Dlaczego ludzie próbowali od jej rodziny wyłudzić pieniądze po śmierci syna aktorskiej pary? Zostańcie z nami do końca, aby dowiedzieć się wielu informacji o Kelly Preston. Kelly Kamalelula Smith, znana w branży show biznesu pod pseudonimem Kelly Preston, urodziła się 13 października 1962 roku w Honolulu na Hawajach. Jako dziecko mieszkała w Iraku i Australii. Po powrocie na Hawaje uczęszczała do szkoły w Honolulu, a później studiowała dramat i teatr na Uniwersytecie Południowej Kalifornii. Jej kariera rozpoczęła się, gdy była jeszcze nastolatką. W wieku 16 lat, kiedy mieszkała przez jakiś czas w Australii, odkrył ją fotograf mody. Mężczyzna dojrzał w niej wielki potencjał i pomógł jej załapać się do ról reklamowych i innych małych ról telewizyjnych. Pomógł jej również dostać się na przesłuchania do filmu z 1980 roku Błękitna Laguna. Ostatecznie jednak w głównej roli żeńskiej Emmeline zobaczyliśmy Brooke Shields. Był to jednak moment dla Kelly przełomowy, ponieważ postanowiła zmienić swoje nazwisko na Preston. Pierwsze ważne i pierwszoplanowe role pojawiły się kilka lat później, a konkretnie w 1985 roku. To wtedy wcieliła się w Marilyn McCallie w komedii romantycznej Figiel, opowiadającym o miłosnych perypetiach nastolatków. Następnie pojawiła się w filmie Tajemniczy Wielbiciel jako Deborah Ann Fimple. Inne tytuły filmowe, w których Kelly trafiły się znaczące role, to m.in. Bliźniacy, gdzie zagrała u boku Arnolda Schwarzeneggera i Danny'ego DeVito, wspomniany już wcześniej Jerry Maguire, czy Cudotwórca z Eddie Murphym i Jeffem Goldblumem. Oglądaliście któryś z tych filmów? Kojarzycie w nich Kelly? W 1985 roku, kiedy jej kariera zaczęła się rozwijać, 23-letnia wówczas Preston poślubiła amerykańskiego aktora Kevina Gage'a. Para rozwiodła się jednak po zaledwie 2 latach małżeństwa. Kelly w czasach młodości umawiała się także z George'em Clooneyem, a nawet była krótko zaręczona z Charlie Sheenem. Związek ten zakończyła po tym, jak aktor rzekomo postrzelił ją w ramię. Jednak w 2011 roku w wywiadzie dla TMZ zaprzeczyła, żeby taki incydent miał miejsce. Co ciekawe, Kelly nigdy ponoć nie zwróciła Sheenowi pierścionka zaręczynowego z różowym 2,5-karatowym diamentem. Jak wiecie, to, że miłość często rodzi się na planach filmowych, to nic nowego. I tak też było w przypadku Kelly i Johna Travolty. Uczucie to w ich przypadku nie było jednak żadnym przelotnym romansem. Poznali się w 1987 roku, kiedy pracowali razem nad filmem Eksperci. Szybko znaleźli nić porozumienia, która umocniła ta sama wiara. Oboje należeli do kościoła scjentologicznego, którego religia opiera się na naukach amerykańskiego pisarza science fiction L. Rona Hubbarda. Kelly i John pobrali się w 1991 roku w hotelu The Crillon w Paryżu. Jednak ceremonia ta przeprowadzana przez francuskiego lidera kościoła scjentologicznego została uznana za nieważną. Dlatego zaledwie tydzień później para powtórzyła zaślubiny w Daytona Beach na Florydzie. Para doczeka się wspólnie trojga dzieci: Jetta, urodzonego wiosną 1992 roku, Ellie Blue, która przyszła na świat w 2000 roku i najmłodszego syna Benjamina, który ma aktualnie 9 lat. Byli szczęśliwą, zgodną rodziną, jednak 11 lat temu doszło w ich życiu do wielkiej tragedii. I o tym wam za moment powiemy.
Choć Kelly pojawiała się w wielu filmach, nie udało jej się odnieść wielkich sukcesów, szczególnie jeśli mówimy o nagrodach artystycznych. W 2000 roku Kelly pojawiła się w filmie Bitwa o Ziemię, w którym zagrała dziewczynę filmowej postaci Johna Travolty. Za tę rolę otrzymała Złotą Malinę w kategorii Najgorsza aktorka drugoplanowa. Była to pierwsza nominacja do tej antynagrody filmowej, która zapoczątkowała serię kolejnych trzech. I choć następne zakończyły się tylko na nominacjach, niestety do Kelly od tego czasu nie trafiła już żadna inna filmowa statuetka ani nominacja. Jako ciekawostkę musimy Wam powiedzieć, że w 2004 roku aktorka pojawiła się w teledysku grupy Maroon 5 do piosenki She Will Be Loved. W tym wideoklipie dzieliła wiele romantycznych scen z frontmanem zespołu, czyli Adamem Levine. I teraz powiedzcie, czy wiedzieliście wcześniej, że to właśnie była Kelly Preston? Podczas gdy John był zajęty przeskakiwaniem z jednego planu filmowego na drugi, jego żona nie miała tylu propozycji do odegrania. Choć jakieś role oczywiście się pojawiały. Wystąpiła m.in. w serialu Gotowe na więcej z 2006 roku, a rok później została obsadzona w thrillerze kryminalnym Wyrok śmierci, by następnie pojawić się w serialu Medium o nadprzyrodzonych mocach. Niewielka liczba ważnych ról nie stanowiła jednak problemu dla Kelly, ponieważ aktorka chętnie poświęcała czas swoim dzieciom. Jett Travolta, pierworodny syn Kelly i Johna, cierpiał na rzadką chorobę Kawasakiego, zmagał się z astmą i zapaleniem tętnic oraz miał napady padaczkowe. W 2003 roku Kelly pojawiła się w programie The Montel Williams Show, gdzie promowała tak zwany Purification Rundown, znany również jako metoda Hubbarda. Jest to kontrowersyjny program detoksykacji opracowany i wprowadzony przez założyciela kościoła scjentologicznego L. Rona Hubbarda i wykorzystywany jako usługa wprowadzająca. Kelly wyznała wtedy, że ta metoda pomogła jej synowi. I tak dochodzimy do tragedii, o której wspominaliśmy wcześniej. 2 stycznia 2009 roku Jett Travolta zmarł w wieku zaledwie 16 lat. Aby oderwać się od szarej rzeczywistości problemów zdrowotnych, rodzice często zabierali go na wakacje. Podczas gdy rodzina była na Bahamach, chłopak uderzył głową o brzeg wanny w trakcie ataku epilepsji. We wrześniu tego samego roku John i Kelly potwierdzili długoletnie spekulacje, że ich syn oprócz chorób, o których opinia publiczna wiedziała, miał dodatkowo autyzm i że cierpiał na regularne ataki. Para ujawniła tę informację podczas zeznań w sądzie, podczas procesu związanego z wymuszeniami pieniężnymi w związku ze śmiercią ich syna. W styczniu 2009 roku trzy osoby zostały aresztowane w związku z szantażem i próbą wyłudzenia od aktorskiej pary wielomilionowych kwot. Osoby te zostały oskarżone o grożenie ujawnieniem prywatnych informacji związanych ze śmiercią Jetta Travolty, a także sprzedażą opowieści sugerujących, że John Travolta był winny śmierci syna. W wyniku ciągnącej się sprawy rodzina zmarłego chłopca miała w końcu dość walki w sądzie. Zdecydowali się porzucić sprawę i wystosowane zarzuty wobec osób chcących wyłudzić od nich kwotę 25 milionów dolarów. Prokurator rodziny, Neil Braithwaite, powiedział, że sprawa spowodowała niewiarygodny stres i ból jego klientów i że chcą odłożyć to wszystko na bok. I tak Kelly i John, próbując przejść przez tragedię, jaka ich spotkała jesienią 2010 roku, powitali na świecie swojego najmłodszego syna, Benjamina.
W 2018 roku Kelly i jej mąż ponownie wystąpili razem na ekranie. W produkcji Gotti, będącej biograficznym filmem kryminalnym, John wcielił się w gangstera Johna Gottiego, a Kelly zagrała jego żonę Victorię. W rozmowie z Vanity Fair podczas festiwalu filmowego w Cannes Kelly opowiadała o tym, jak prawdziwa Victoria Gotti zaprosiła ich do swojego domu, aby opowiedzieć o swoim mężu. Jak wyznała, spędziła z jej rodziną cały dzień. Miała z kobietą również kontakt mailowy i bezpośrednio dowiadywała się o wszystkim, co było istotne dla filmu. Pomimo to film nie spotkał się z pozytywnymi recenzjami krytyków, a para otrzymała wspólną nominację do Złotej Maliny za najgorsze aktorskie połączenie na ekranie. Dziś, 13 lipca, John Travolta opublikował na swoim Instagramie post informujący, że Kelly zmarła po dwuletniej walce z rakiem piersi. Napisał, cytujemy: "Stoczyła odważną walkę otoczona miłością i wsparciem tak wielu osób. Moja rodzina i ja na zawsze będziemy wdzięczni jej lekarzom i pielęgniarkom z MD Anderson Cancer Center, wszystkim ośrodkom medycznym, które nam pomagały, a także jej wielu przyjaciołom i bliskim, którzy byli u jej boku. Byli małżeństwem przez 28 lat i zawsze się wspierali. Nawet gdy w 2019 roku Doug Gottlieb, stary znajomy Johna, który przez lata był jego pilotem, twierdził, że on i Travolta mieli sześcioletni romans. Zaczęły krążyć plotki, że John jest homoseksualistą, ale Kelly pozostawała u boku męża, zapewniając, że te pogłoski oskarżenia są fałszywe. Twierdziła także, że ludzie, którzy wypuszczają takie krzywdzące informacje, chcą tylko pieniędzy i uwagi. Ella, córka Kelly, również wstawiła post na Instagramie i złożyła hołd swojej matce. Udostępniając jej zdjęcie napisała, cytujemy: "Nigdy nie spotkałam nikogo tak odważnego, silnego, pięknego i kochającego jak ty." W dodatkowym oświadczeniu dla magazynu People przedstawiciel Kelly wyjaśnił, że rodzina nigdy nie ujawniła jej walki z rakiem piersi, ponieważ zarówno modelka, jak i jej rodzina chcieli to zachować jak najdłużej w prywatności. Na kilka tygodni przed śmiercią Kelly opublikowała post na Instagramie z okazji Dnia Ojca, w którym napisała: "Szczęśliwego Dnia Ojca dla najlepszego, jakiego znam, kochamy cię." Aktorka udostępniła przy tym dwa zdjęcia, pierwsze całej rodziny, a także zdjęcie Johna i ich zmarłego syna Jetta. A teraz wy powiedzcie, ciekawscy, czy widzieliście któryś z filmów Kelly Preston? Jaki był wasz ulubiony? Czy przed tym filmem wiedzieliście o tragediach z życia rodziny Travoltów? Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia wkrótce w kolejnym z naszych filmów, które publikujemy codziennie.